Proszę Państwa, znajdujemy się w, w nowej części oddziału neurologicznego, które w swoim zamyśle ma być częścią rehabilitacyjną, która w, w założeniu y, szpitala y, ma być zalążkiem y, powstającego pododdziału udarowego. Y, oczywiście same pomieszczenia to nie wszystko. Przede wszystkim liczy się kadra. Kadrę mamy wysoko wykwalifikowaną. Y, sprzęt oczywiście stopniowo uzupełniamy. Uzupełniliśmy sprzęt w podstawowe działania elektroterapii. Dodatkowo patrzymy, co się dzieje w innych szpitalach i nie ukrywam, że właśnie pozyskaliśmy metodą próby nowy sprzęt nowej generacji, Neuroformę. Jest to aparat, który służy do wspomagania rehabilitacji ludzi z, z dysfunkcją narządu ruchu. Generalnie rzecz biorąc, całe nasze działanie ma polegać na tym, aby poprawić jakość pacjentów leczonych w oddziale neurologii, którzy w jakiś sposób ich schorzenia powodują, że sprawność ruchowa jest w sposób jakiś ograniczona. Działania rehabilitacyjne, fizykoterapia, działania rehabilitacji ruchowej przy udziale naszych rehabilitantów pomagają tym, natomiast obecnie na rynku pojawiło się nowe urządzenie, które ma wspomagać to leczenie poprzez właściwie taką samą edukację i o, nawet powodować to, że ćwiczymy i rehabilitujemy narząd ruchu w, w oparciu o programy komputerowe. Nazywa się to urządzenie neuroformą. Yy, polega to na tym, że jest skonstruowany program komputerowy, który yy, analizuje yy, bodźce wysyłane, że tak powiem, przez pacjenta, bodźce, yy, które są yy, odbierane przez yy, kamerę. Ta kamera to przetwarza. Program jest tak skonstruowany, że wychwytuje wszelkie błędy podczas ruchu. To jest analizowane komputerowo, więc cały czas jest w zapisie statystycznym. Można wtedy porównywać, czy zakres czynności, które dany pacjent z niesprawnością ruchową poprawia się, więc jest to do oceny, że tak powiem, a przy okazji program jest tak skonstruowany, że jest to w jakiś sposób bodźcowe leczenie. Wszystkie nieprawidłowości są od razu wychwytywane przez to urządzenie i pacjent jest na bieżąco informowany, więc nawet czynnik ludzki jest w sposób jakiś yy, ograniczony, ponieważ pacjent bezpośrednio sam steruje wykonywanym czynnością.
Półtora roku temu Zgłosiłam się do y, ogólnopolskiego badania neuroformy przez Instytut Psychiatrii i Neurologii w Warszawie, trochę jako królik doświadczalny. Przez sześć tygodni ćwiczyłam, oceniałam, y, jakie mogą być dobre efekty lub złe. Dzwoniłam, wypisywałam maile. Po sześciu tygodniach pojechałam do Warszawy, sprawdzono, czy faktycznie cokolwiek się zmieniło. Okazało się, że o dziwo poprawiło się. W nagrodę za to, że byłam taka sumienna przez sześć tygodni, dostałam program do domu. Program na moim komputerze tak mnie zauroczył, że stwierdziłam, jeżeli jest coś takiego w Polsce, kiedy może każdy ćwiczyć z problemami neurologicznymi, to dlaczego o tym nie mówić? No i zaczęłam wałkować pana ordynatora neurologii, prezesa szpitala, wszystkich, którzy mają jakikolwiek wpływ na to, żeby można było uzyskać dofinansowanie na zakup takiego sprzętu. Najpierw w ogóle chciałam, żeby chcieli zobaczyć, jak to ćwiczenie i jak ta rehabilitacja działa. Udało się po roku czasu ściągnąć właścicieli firmy Neuroforma do Tomaszowa i w starostwie dostaliśmy salę i wszyscy, którzy mają wpływ na to, abyśmy otrzymali do Tomaszowa Neuroformę, przyszli na pokaz.
No, a jak coś, to sobie programowanie wiem, że będzie napierdalać.
Jeżeli będzie można teraz zaprezentować trochę, jak to działa, to ja pokażę, na czym te ćwiczenia polegają, a y, panią Zuzię poproszę, ponieważ jest specjalistką, fizjoterapeutką, którą chyba też udało się zarazić tą y, formą rehabilitacji, o tłumaczenie i wyjaśnienie dalej, jak to wszystko wygląda.
Wyjaśniając, Neuroforma to nowoczesne stanowisko pracy dla chorych ze schorzeniami neurologicznymi, właśnie takimi jak stwardnienie rozsiane, udary mózgu czy urazy mózgu.
Pan już to ćwiczył?
Neuroforma została opracowana przez neurorehabilitantów i neuropsychologów i za pomocą tego aparatu można łączyć ćwiczenia poznawcze i ruchowe. A co za tym idzie, jak zdajemy sobie sprawę, ćwiczenia, koordynacja wzrokowo-ruchowa wpływa na powstanie nowych połączeń mózgowych, które bardzo usprawniają pacjenta.
Że coś brakuje.
Nowe połączenia mózgowe usprawniają mózg, co jest bardzo ważne dla chorych ze schorzeniami neurologicznymi.
A propos ćwiczeń neuroformy, co one jeszcze powodują? Powodują wzrost siły mięśniowej kończyn górnych, wzrost zakresu ruchu kończyn górnych, zwiększają ruchomość kręgosłupa, jak również chory pracuje nad swoją równowagą. Teraz wyjaśniając, na czym polegają te ćwiczenia. A więc chory stoi w pewnej odległości od monitora, jego sylwetka jest na monitorze i wykonuje ćwiczenia. Co jest bardzo ważne przy, przy tym sprzęcie, chory widzi swoje osiągnięcia.
Ale może być dwójka, dobra.
Ćwiczenia przy neuroformie wykonujemy za pomocą instrukcji. Zaznaczamy, ile rund, jaki zakres ruchów. Pacjent musi być odpowiednio ustawiony, spokojnie oddychać. Pani Ania ćwiczy bardzo ładnie. Ruchy są precyzyjne.
Możemy pokazać różne, nie będę przechodziła na wyższy poziom.
Mhm.
Pokażemy inny rodzaj ćwiczeń.
Różne ćwiczenia są, tak.
Tak.
O, muszę wyjść Escape'em. Wybór ćwiczeń mamy bardzo duży. Możemy dostosowywać do pacjenta, do jego ruchomości kończyn górnych, a co najważniejsze, możemy oceniać i porównywać wyniki, które zapisane są za każdym razem, gdy ćwiczenie zostało zakończone. Zaczynamy bez instrukcji, gdyż pani Ania jest pacjentem, który ćwiczy codziennie.
Jest, tak. Prawie. Teraz zrobię źle specjalnie. O! Chciałam pokazać, jak się źle zrobi, jak się zachowuje ekran. Zrobię źle.
Będzie chyba ciężko, bo to jest pierwszy poziom i dużo czasu.
Aha, no tak.
Widzimy na ekranie, czy ćwiczenie zostało wykonane dobrze i ile punktów pacjent osiągnął.
To ćwiczenie również powoduje pracę mięśni grzbietów, bo to, że ruszamy głową, to ruszamy całymi plecami.
Tak, oczywiście. Są właśnie również ćwiczenia poznawcze, które są bardzo dobre na myślenie, na pamięć.
Sylaby. Jest ibis. Nie ma napisu. Buny nie ma. Specjalnie. Te jest. Jak zły, to zaczyna, że źle ćwiczenie było wykonane, źle dobrane sylaby.
Jedno ćwiczenie źle.
Oczywiście czym wyższy poziom, tym szybciej i trudniejsze sylaby, bo są również wyrazy y, odmieniane. Arab jest wyraz, więc pokazanie, że go nie ma.
No na pewno. I już kolejna runda.
I tak możemy po kolei pokazywać różne ćwiczenia, grę w bierki, y, ubieranie się. Y, bardzo ważną rzeczą I tutaj y, pani Zuzia mogła powiedzieć, jest terapia lustrzana.
Tak, jest to terapia przystosowana specjalnie dla chorych z niedowładami połowiczymi. Czyli chory, mając y, jedną kończynę niesprawną, stoi przed ekranem i widzi tą kończynę tak, jak gdyby ona była sprawna, co bardzo motywuje go do y, myślenia, aby wykonać nią prawidłowy ruch. Y, Co jeszcze można powiedzieć y, o ćwiczeniach, że każdemu, każdemu pacjentowi ustalamy taką sesję treningową, poznając jego, jego niepełnosprawność, jego możliwości i w tej sesji treningowej ustalamy kolejne ćwiczenia. Po pewnym czasie możemy dane wyniki zapisać, sprawdzić i zobaczyć, czy pacjent wykonuje je dokładniej, lepiej i czy przyniosła one, przyniosła ona rezultaty.
Urządzenie oczywiście, jak to nowość, nie jest tanie, koszt zakupu około trzydziestu tysięcy złotych, ale dzięki tutaj operatywności stowarzyszenia, które jest prowadzone przez panią Anię, uda się nam pozyskać te pieniądze i to urządzenie będziemy posiadali w strukturach oddziału neurologicznego, w tym zalążku tego pododdziału rehabilitacyjnego, który będzie częścią również pododdziału udarowego. To są takie dalekosiężne plany, ale jak Państwo widzicie, już y, część tych robót, które y, zostały wdrożone, została zakończona. Pierwsza część jest y, remontu y, wykonana. Obecnie od jedenastego sierpnia y, zaczynamy remont drugiej części. Będzie tutaj y, w, w trakcie tego remontu wykonywana sala intensywnego nadzoru, plus do tego dwie sale y, poudarowe czterołóżkowe. To poprawi w sposób znamienny jakość no, leczenia tych chorych. Przede wszystkim rozśrodkujemy te sale, które do tej pory były salami ośmioosobowymi, na sale, które będą czteroosobowe. W sposób znamienny poprawi się, że tak powiem, komfort leczenia tych pacjentów. Dużo planów, mam nadzieję, że sił personelowi oddziału neurologii, jak również środków zarządowi szpitala starczy na to, żeby zrealizować te zadanie w sposób, który no, poprawi, że tak powiem, no, leczenie, z drugiej strony komfort przebywających tu pacjentów. Wiadomo, że pacjenci na oddziale neurologii są to ludzie rzeczywiście wymagający pomocy w podstawowych czynnościach życiowych.
Oczywiście, jeżeli pacjent jest zadowolony i fizjoterapeuta i lekarz zadowolony z efektów tej rehabilitacji, pacjent może zakupić sobie do domu program na swój komputer i potem codziennie ćwiczyć w domu, ponieważ zakupi sobie roczny program sześćset złotych na cały rok y, z programem dopasowanym do danego pacjenta. Na jego komputerze pacjent wtedy siebie widzi, ćwiczy w domu, kiedy chce, ile razy chce, dwa razy dziennie, trzy razy dziennie.
Działa. No, no, no. Także trochę, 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 trochę się.
To nie ma znaczenia wtedy.